Cześć, z tej strony Mariusz Gliński, BusinessWeb. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego podcastu i nagrania wideo. I co dzisiaj będzie w naszym temacie? A dzisiaj chciałem poruszyć taki temat związany z ewolucją systemów C R M. Trafia do nas wielu klientów, którzy przychodzą na różnych etapach tego, jaka jest świadomość tego, czym te systemy C R M są. Dlatego pomyślałem, że warto nagrać krótki podcast, krótkie wideo na temat tego, jak taka, taka ewolucja wyglądała i w jakim punkcie teraz się w ogóle znajdujemy z systemami C R M. Tam, gdzie chcemy gdzieś podejmować decyzje, warto wiedzieć, co oglądamy i na jakim etapie rozwoju to się znajduje. Oczywiście jako partner HubSpot poruszamy się wokół technologii C R M-owych bardzo mocno, jeżeli chodzi o, o, o rozwiązania dla, dla sprzedaży, ale także tych innych rozwiązań, które wchodzą w skład platformy C R M HubSpot, bo jak zapewne szybko się można zorientować, to nie ma do końca czegoś takiego jak HubSpot C R M. On jest po prostu częścią wszystkich hubów i na przykład C R M HubSpotowy nazywa się Sales Hubem. Dla przykładu. Więc tu też jest przykład tej ewolucji, którą ja też omówię jakiś, jakiś czas temu. Ja zaczynałem swoją karierę w I T już naprawdę kilkadziesiąt lat temu. Praktycznie całe życie spędziłem swoje zawodowe w, w informatyce i w systemach i przechodziłem przez wiele wdrożeń i wiele, wiele systemów było na mojej drodze. I te C R M-y, które kiedyś na początku znam, patrzę na ewolucję systemów w tak latach dwutysięcznych powiedzmy, nie będę dalej wchodził, jeżeli chodzi o takie rozwiązania. To były ciężkie i drogie bardzo rozwiązania, które gdzieś się instalowało na jakichś serwerach, w firmach, wdrażało się latami, było to długie projekty po prostu, które wymagały dużych nakładów, środków i wszystkiego, co było potrzebne do tego, żeby to uruchomić. Nie było to bardzo łatwe i nie było to dla każdego, jeżeli chodzi o takie rozwiązanie. Funkcjonowały też firmy, które dzisiaj praktycznie być może już nawet nie istnieją, jeżeli chodzi o wdrożenia C R M, bo się pojawiły nowe rozwiązania. Takie rozwiązanie, które zaczęło transformację moim zdaniem rynkową, to był Salesforce, który po prostu wyszedł z rozwiązaniami chmurowymi, tak? I to z ciężkich rozwiązań, które były dawno temu dostępne, zaczęło wchodzić i wykorzystywać internet, czyli dostęp do naszego C R M-a w zakresie internetu. Czyli nie, ma, nie musimy tego instalować u nas na serwerach, nie musimy tego trzymać na serwerach, tylko mamy to w chmurze. Zresztą ten trend wejścia w chmury jest bardzo silny, tak? Wiele firm obecnie, nawet które dostarczały kiedyś takie rozwiązania do instalacji, odchodzi od tego elementu posiadania. Dla przykładu taka firma Atlassian, być może możecie ją kojarzyć z rozwiązań takich jak Trello czy Jira, ona jakiś czas temu podjęła decyzję, że przestaje supportować i wdrażać rozwiązania instalowane gdzieś na miejscu, w serwerowniach, tak zwane on-premise w tym momencie. I sprzedaje tylko rozwiązania chmurowe, bo to jest bardzo silny trend, nie tylko ułatwiający tym firmom zarządzanie całą infrastrukturą później i zmianami w takich systemach, ale też ułatwiający użytkownikom szybkość i adaptowalność do, do skorzystania. Więc wiele systemów C R M przechodziło do chmury, ale ta chmura spowodowała i internet, że na świecie pojawiło się bardzo dużo nowych elementów, takich jak elementów, no, firm, startupów, które chcą rozwijać tę taką technologię i dzięki temu po prostu, że startowały od nowa, od zera, miały tą przewagę, że nie ciągnęły z sobą tego bagażu wielkich firm i wielkich systemów instalowanych i przyzwyczajeń. Porównałbym trochę to do takiej sytuacji, jak obecnie mamy na rynku z samochodami elektrycznymi. Ci, którzy prowadzi, do tej pory produkowali samochody stricte spalinowe, starają się zaadoptować baterie i wszystkie systemy do tego samochodu, żeby dostosować te samochody do, do bycia elektrycznymi. Ale nowi gracze, takie jak Tesla, czy wielu producentów samochodów elektrycznych z Chin, startuje od zera w tym momencie. Nie ma bagażu ze sobą całej tej technologii spalinowej i przeskakuje w wielu miejscach po prostu tradycyjnych producentów. I tak samo było z systemami C R M, że łatwiej było, nowocześniej wejść w nowe technologie tym, którzy po prostu startowali trochę od zera i tu się pojawiło bardzo dużo nowych graczy na rynku, którzy po prostu powchodzili i pobudowali C R M-y w tym momencie. Na rynku polskim chociażby są takie rozwiązania chmurowe jak LiveSpace, Pipedrive w tym momencie, tak, które po prostu są rozwiązaniami chmurowymi C R M i które wywodzą się z jakby z działań po prostu tego, jakie możliwości dała chmura. I jak widzimy, te systemy w wielu miejscach rozwijają się w tej dziedzinie, czyli w C R M i tam, gdzie zawsze go rozumiemy na początku, czyli wokół tego, czym jest sprzedaż. Ale tu się pojawiły kolejne elementy związane z rozwojem systemów C R M. I trochę tutaj nawiążę do tego, co powiedziałem na początku, że HubSpot C R M to jest coś, co wszystkie różne HubSpoty stoją na nim od sprzedaży, marketingu czy obsługi klienta. Bo naturalnie następnym krokiem w ramach rozwoju systemów C R M pojawiło się to, że on został traktowany dobrze, jak mamy bazę kontaktów, tak? Ale może nie chodzi nam tylko, żebyśmy do nich prowadzili sprzedaż i organizowali tylko sprzedażowe rzeczy. Może chodzi też o to, żebyśmy pewne działania na tej bazie byli bardziej e, szerzej prowadzić mogli.
Czyli na przykład marketing. Tak? Przecież marketing też pozyskuje dane klientów. Wchodzą na stronę internetową, wypełniają formularze kontaktowe, wpadają te kontakty do marketingu, do systemów mailingowych gdzieś, wchodzą maile do tych klientów, ale przecież te kontakty z czasem zamieniają się w potencjalnych klientów i lidy dla sprzedaży. Więc czy nasz C R M nie mógłby być trochę bardziej marketingowy i wspierać automatyzację marketingów w tym momencie? A może doszliśmy do punktu, w którym mamy też obsługę klienta, która bardzo często stoi bardzo blisko sprzedaży. Często sprzedaż nawet współdzieli funkcję z obsługą klienta, czyli wszelkiego rodzaju reklamacje, zapytania, procesy posprzedażowe. Przecież to też odbywa się praca na tej samej bazie kontaktów i tych samych klientach. W związku z czym e, pojawiły się elementy takie, żeby C R M wyszedł tylko z działań sprzedażowych, ale też pojawił się w innych obszarach. I tak jak HubSpot e, e, połączył w sobie wiele działań e, od marketingu, sprzedaży e, i obsługi klienta e, w tych elementach. W HubSpocie mamy też podłączoną stronę internetową pod ten C R M, czyli nasza strona jest zintegrowana chociażby z systemem C R M-owym. Czyli kolejnym etapem było takie coś, żeby systemy C R M służyły nie tylko do sprzedaży, ale ciągowi całemu obsługi klienta, ta, tym zespołom, które z frontem do klienta stoją. Czyli żeby z C R M-a mógł korzystać marketing, sprzedaż i obsługa klienta, ale z tego samego, tak? Żeby nie musieli chodzić pomiędzy swoimi zespołami przysłowiowym Excelem, wymieniać się plikami, działaniami. Najlepiej, żeby ta technologia była jedna w jednym systemie z, połączona. Wtedy mamy spójność wszystkich danych, raportowania, procesów, synergii tego, w jaki sposób uczymy się tego systemu, bo on jest uproszczony w tym przypadku, jeżeli chodzi o posiadanie jednej aplikacji. I nadal tak na rynku jest, że wiele C R M-ów rozwija się w takim jednym ciągu. Ja bardzo często porównuję systemy C R M i ich wersje i rozwiązania do swojego rodzaju wieżowca. Tak? I taki HubSpot ma system C R M, a dla sprzedaży ma funkcję Sales Hub na nim, czyli funkcjonalność dla sprzedaży na HubSpocie nazywa się Sales Hubem i on ma też wersję Starter, Professional, Enterprise i też darmową wersję. I to jest tak jakby taki wieżowiec, który ma kilkadziesiąt pięter. Na początku w tym wieżowcu mamy darmowe wersje, potem startery, profesjonalne i Enterprise. Tam, gdzie my potrzebujemy określonego, określonej funkcjonalności, potrzebujemy określonych e, technologii, rozwiązań, w zależności od tego, jak jesteśmy zaawansowani, tak te piętra możemy sobie dodawać do tego wieżowca w tym momencie, czyli zacząć od zarządzania kontaktami, prostymi transakcjami, śledzeniem naszej pracy, poprzez automatyzację na przykład i zaawansowane raportowania i poprzez większe struktury zarządcze na, na systemach C R M. I ten C R M oczywiście musi być gotowy na to, że my chcemy tam wyżej wjechać, tak?
w tym momencie. I wiele systemów C R M jest jak taki jeden wieżowiec właśnie. Mamy funkcje dla sprzedaży, które możemy rozwijać, kupować następne pakiety i wystawiać sobie po prostu do następne funkcjonalności, jeżeli się nasza firma rozwija. Ale nasz marketing wtedy stawia sobie z boku drugi wieżowiec i ten wieżowiec nie stoi w tej samej dzielnicy, nie wymienia się tymi samymi danymi, tak? No, ma system do mailingów na przykład, system do obsługi klienta jest też osobnym systemem na przykład i od innej firmy dostarczonym. W związku z czym faktycznie możemy rozwijać nasz system C R M w ramach danej technologii chmurowej, ale jak będziemy kiedyś potrzebowali połączyć obszary marketingu, obsługi klienta w jeden, będziemy mieć problem, żeby je integrować. Oczywiście są bardzo często integracje dostępne, które wymieniają te dane, ale nigdy to nie będzie w taki sposób połączone razem, żeby dawać taką synergię i, i, i dużą ilość wymiany informacji o klientach. I spójność. Zawsze musimy się nauczyć tych trzech aplikacji w tym momencie. I, i podchodząc do wyboru C R M, właśnie często trafimy na C R M-y, które są jednym dużym wieżowcem, które naprawdę zapewnią nam super funkcjonalności, jeżeli chodzi o rozwiązania. Natomiast tam, gdzie będziemy potrzebować i będziemy szerzej patrzeć na procesy, pojawi się potrzeba tego, żeby trochę pointegrować, na przykład marketing ze sprzedażą, sprzedaż z operacjami w tym momencie, żeby to wszystko bardziej działało. Szczególnie w trendach takich, takiego marketingu B dwa B, gdzie mocno stawiamy na treści, komunikację z klientami, pozyskiwanie kontaktów poprzez webinary, e-booki, wiedzę, edukację. My musimy śledzić ten ruch tych klientów od początku w jednym systemie. To nie może zginąć nam w systemie marketingowym gdzieś, do którego sprzedaż nie ma dostępu, ponieważ nasza sprzedaż chce wiedzieć, jak się zachowywał ten klient wcześniej, czym się interesował, jakie materiały pobierał, tak na strzał, na szybko. Jeżeli ma to wszystko w jednym systemie, zobaczy sobie całą historię wcześniej. Tak jak w HubSpot. Zobaczymy sobie po prostu historię klientów, oczywiście jak mamy cookies, zgody, wszystkie rzeczy wcześniej. Możemy się przygotować do rozmowy z klientem, który do nas trafił i wypełni formularz na stronie, prośba o kontakt, znając już jego historię. Mamy zintegrowany marketing w tym wszystkim. I tam, gdzie będziemy patrzeć przyszłościowo bardziej, to patrzmy, czy nam system C R M nie tylko pozwoli urosnąć wyżej, dojechać na wyższe piętra, ale także wejść w kwestie marketingowe czy w kwestie obsługi klienta w tym momencie. Ale teraz systemy C R M przechodzą kolejną ewolucję.
Ona jest głośna i wszędzie się o niej mówi, ale w wielu miejscach jeszcze nie do końca coś z niej wynika i my tak naprawdę zauważyliśmy w niej jeszcze jakieś korzyści duże dla siebie w tym działaniu. A ta ewolucja to jest oczywiście A I, czyli sztuczna inteligencja w tym momencie. I teraz popatrzmy sobie, w którą stronę to idzie w systemach C R M. Ona idzie w stronę pomocy pracownikowi sprzedaży w takim czymś, co jest administracyjne. Tak? Czyli popatrzymy sobie na HubSpota, to A I w kierunku HubSpota idzie w taką stronę, żeby, co mógł robić sprzedawca? Automatycznie przeprowadzać research jakiejś firmy, zbadać na jej dane, ściągnąć o niej artykuły, ostatnie publikacje, jeżeli chodzi o, o wiedzę o firmie, tak? Przygotować się do prospectingu, do, do takich działań. Może napisać dla nas taki A I maile, maile sprzedażowe. Wiemy, że bardzo często no, nie jesteśmy w sprzedaży copywriterami w tym przypadku, albo czy nie mamy takiego marketingu nawet dużego, żeby nam wybudował takie maile. To A I idzie w stronę tego, żeby nam wybudować i pomóc stworzyć treści dla sprzedaży. Takie treści, które możemy też bardziej personalizować i, i działać. I też A I idzie w stronę tego, żebyśmy mieli ułatwione budowanie raportów. Dzisiaj musimy korzystać z jakichś edytorów do budowy raportów, ale już teraz pojawiają się rozwiązania, że można napisać po prostu A I i te A I wygeneruje nam określony raport. Na przykład kto najwięcej sprzedaje w danym okresie, dzwoni, wykonuje jakieś czynności. Więc przechodzimy w kolejną ewolucję systemów C R M-owych. W tą stronę, że A I jest podłączone do systemu C R M i korzysta z danych dostępnych w tym systemie C R M. Czyli to ja nie mówię teraz, że teraz wykorzystujemy sobie czata G P T na stronie, gdzieś, który pisze i sobie wklejamy maile, tylko my mamy go wbudowanego w, w system C R M, tak jak w HubSpocie na przykład wtyczkę do Gmaila, Outlooka A I-ową, która pisze teksty maili w, w tym momencie, czy czat, chat spota, który po prostu nam jest w stanie na bazie pytań wygenerować raporty. To jest wszystko zintegrowane z systemem i zintegrowane, zintegrowane z danymi w, w tym momencie. Więc stoimy przed kolejną ewolucją, jeżeli chodzi o, o możliwości systemów C R M-owych i to jest wykorzystywanie sztucznej inteligencji. I patrząc na to, jak dużo się w to inwestuje w chwili obecną po prostu i szybkość tej zmiany, za którą no nie zawsze nadążamy, jeżeli chodzi o wprowadzenie jej nawet w, naszych, w naszej pracy, w naszych procesach bieżących, to wszystko pójdzie w stronę autonomizacji pracy pracowników w tym przypadku. Czyli ja jako pracownik sprzedaży będę samodzielny, autonomiczny, będę w stanie sobie wygenerować samemu maile i teksty, zrobić sobie szybko research, automatycznie przygotować się do rozmowy. Na bazie danych z C R M-a zrobić skrypty związane z, z przygotowaniem się do pierwszej rozmowy z klientem, bo na przykład szybko dostałem informację na temat tego, czym się zajmuje firma, jakie ma obroty, co wykonuje po prostu na co dzień, jakie są newsy ostatnie o tej firmie, gdzie inwestuje albo jakie wypłaciła zyski w tym momencie. To wszystko mogą dostarczyć nam te systemy i właśnie zrobić naszą pracę bardziej autonomiczną, niezależną od innych, tak? Bo wszystko dostaniemy od na przysłowiowej tacy od systemu C R M. Nie zastąpi to naszych rozmów, rodzaju rozmów, tego, w jaki sposób my jako sprzedawcy kontynuujemy i prowadzimy pracę sprzedażowe, ale zautomatyzuje wiele. Na przykład też scoringi klientów, które już teraz są w HubSpocie dostępne pod względem automatyzacji. Tak więc jakby patrząc na wybór systemu C R M i ewolucję, jaką on przechodzą te systemy, widać po prostu, że trzeba zobaczyć, w którym miejscu też jest nasza wiedza na ten temat. Co my mamy w głowie, jeżeli przychodzimy po system C R M i czego my szukamy. Warto też poświęcić czas, żeby trochę poszukać rozwiązań szerszych, czyli przejścia z samego jednego wieżowca, zobaczenia na szersze rozwiązania tam, gdzie mamy wiele rozwiązań. Zachęcam oczywiście do poznania HubSpota w, w tym aspekcie, gdzie łączymy te wszystkie rozwiązania, ale też popatrzeć krok dalej. Być może ten, te dalej, ten, ta sztuczna inteligencja jest jeszcze nadal czymś super zaawansowanym na, dla nas. Z drugiej strony ta sztuczna inteligencja jest nadal betą, czyli czymś początkowym, niedoskonałym w tym momencie, ale poszukajmy też firm, które dostarczą nam systemy C R M, które będą mogły i miały środki, bo na to potrzeba jest bardzo dużo środków, na to, żeby zainwestować w sztuczną inteligencję i, i rozwój tych systemów. Więc podchodząc do wyboru C R M, po prostu popatrzmy na spektrum tej ewolucji, a ja zapraszam na kolejne nasze nagrania i podcasty, które, które prowadzimy, gdzie dzielimy się właśnie wiedzą na temat marketingu, sprzedaży, C R M-ów, bazując na tym, co jako partnerzy HubSpota zdobywamy na co dzień w naszych kompetencjach i wiedzy. A tymczasem dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnym.